Jeszcze maliny w Lidlu się dały zdobyć, nie? Tak. Poczęstujemy pana ciasteczkiem, co?
Czyli to po prostu ktoś tutaj próbował i takie zacieki mu powychodziły.
No.
No, no. Czyli odkurzaczem nie wiadomo jaką chemię użył. No ale dobrze.
Jeżeli ja dobrze pamiętam, to u nas jest taki sklep niemiecki tutaj i on miał chyba coś podobnego z takie szare, takie butelki, nie wiem, to było coś niemieckiego chyba. Ale jak to się nazywało, to ja nie wiem.
Aha. No. No to ciężko by Państwu powiedzieć, nie? Bo ja mam tutaj specjalną chemię dedykowaną po prostu do prania tapicerki, nie? Także no ciężko powiedzieć, czego tam użył, nie? Ale już zabieram się, także będę tutaj działał i nie ma problemu. Bo to wie Pani co, no chemia, nie? No i wiedza, <laughs> nie?
Nie no!
Witam serdecznie na kanale Shilo. Otóż mamy taką historię u klientki. Jej znajomy kupił po prostu sobie odkurzacz. To już tam nieistotne, czy to jest karcher, czy to jakikolwiek inny, bo tutaj akurat przy praniu krzeseł nie ma aż tutaj tak dużego tutaj znaczenia.
Gdybyś chciała, to nie.
Wiadomo, im lepsze parametry, tym lepiej, ale też tutaj troszeczkę trzeba podejść do tego zdroworozsądkowo. 95 osób robiło kiedyś tą pracę na tą karcherze i no i jakoś ją wykonywało, także tutaj już abstrahując od marki karcher, bo to nie jest jakby najistotniejszą tutaj rzeczą. Istotną sprawą jest taką, że chłopak sobie kupił odkurzacz i postanowił sobie po prostu prać tapicerkę. Klientka mnie poinformowała, że po prostu no chce po prostu wejść w ten biznes. Jak widać, ewidentnie brak wiedzy, nie tylko zakup odkurzacza piorącego, nie tylko jakby zakup chemii, jakby tutaj jeszcze trzeba też tą chemię wiedzieć, jaką kupić, jak ją stosować, jak ją użyć, no bo tutaj była taka informacja, że klientka powiedziała mi, że kupił gdzieś w jakimś sklepie niemieckim jakąś tam chemię. Ciężko tutaj powiedzieć, co to było, no ale próbował tutaj swoimi siłami działać. No i jak widać, no widać ewidentnie było na załączonym filmie, jakie są skutki, no dramatyczne. Dramatyczne, także drodzy mili, jeżeli po prostu chcecie wejść w ten biznes, chcecie sobie dorabiać, chcecie tutaj działać na pełną skalę odnośnie prania tapicerki, będę organizował szkolenie w przyszłym roku, styczeń a luty. Link do takiego filmu jest w opisie. Zapraszam również do mojej grupy facebookowej. Tam też będą na bieżąco te informacje przedstawiane. Także no, wiedzę trzeba mieć. Wydaje mi się, że na początku taką bardziej wiedzę teoretyczną, a praktyczną to już tutaj nabywa się tylko i wyłącznie podczas pracy. Ktoś mi kiedyś zarzucił, bo ja powiedziałem w jakimś tam filmie, że fajnie po prostu poprać sobie u siebie w domu, u rodziny, u sąsiadów za darmo. No drodzy mili, tak, za darmo. No i tam było akurat w jakimś tam komentarzu zdziwienie, że prać za darmo. No jeżeli ktoś się uczy, to moje zdanie jest takie, że no nie wypada pobierać opłat, idąc do kogoś, jeżeli my po prostu trenujemy. Takie jest jakby moje tutaj podejście do tematu, bo naprawdę możemy narobić sobie kłopotów. Zresztą to był znajomy tutaj, który prał, a jeżeli poszlibyśmy do klienta i byśmy po prostu taką fuszerkę zostawili i odstawili, no to mur beton od razu internet huczy od nas. <laughs> Znaczy huczy po prostu no, o nas w tym sensie, że mamy od razu negatywną opinię, jesteśmy opisani. Dzisiaj internet nie pozostawia suchej nitki na nikim, jeżeli ktoś po prostu robi coś źle. Także radzę się naprawdę mocno zastanowić, bo to w grubej mierze są też materiały syntetyczne, ale możemy trafić też na materiały typu wiskoza, bawełna, pochodzenia naturalnego i wtedy mogą zrobić się ogromne problemy, gdyż nieodpowiednia chemia użyta na nieodpowiedniej tkaninie może skutkować no, dramatem. I większość prac tak naprawdę, jeżeli ktoś tam poogląda sobie moje filmiki na YouTubie, faktycznie wykona, ale podstawowa wiedza, którą musi posiąść, to jest wiedza praktyczna i teoretyczna. Nawet bardziej bym postawił na wiedzę teoretyczną, ze względu na to, że bez tej teorii no dużo, no nie mamy jakąś wiedzy, no nie mamy po prostu wiedzy na temat prania. Doświadczenie będziemy nabywać systematycznie, ale teoria jest no teorią. No i to jest tak samo, jakby mechanik zabierał się za naprawę samochodu, bo gdzieś tam widział filmiki, no ale do końca nie wie, co z czym się je i dlaczego chemii takiej użyć, a nie innej. Takie jest oczywiście moje zdanie. Tutaj widzimy filmik, gdzie ja po prostu już zaczynam sobie działać. Wcieram środek do wstępnego rozpuszczania brudu. No i potem od razu ekstrakcja.
Co bym tutaj też chciał tak nadmienić, gdyż tutaj odzywają się do mnie ludzie tutaj już z różnych okolic i coraz więcej mam takich zapytań prywatnych. Nawet do mnie zgłosił się jakiś klient też z Poznania odnośnie usuwania moczu. Także akurat mogę powiedzieć, że kanał jakby no staje się coraz bardziej popularny. Subskrypcje systematycznie powoli sobie rosną, ale oglądalność no, na jakimś tam po prostu poziomie jest, to też nie jest kanał jakby każdego zainteresowania. Taka wąska grupa ludzi, jeżeli ktoś ma problem z kanapą, to pewnie szuka jakiejś informacji, no i po prostu też oglądają te moje filmy ludzie, którzy są zainteresowani praniem. Także to tutaj no kanał nie jest jakiś taki szeroki, szerokich tutaj odbiorców nie ma, ale mogę powiedzieć, że już w sumie to jest kolejny klient, który odezwał się do mnie z YouTube'a, tak, z Poznania. No po prostu z filmów i po prostu chcę, żebym mu kanapę wyprał. Ale do czego jeszcze chcę tutaj nadmienić, drodzy mili, czasami po prostu widzę, nawet na tej mojej grupie, że to są osoby nowe, bo w dużej mierze po prostu na tej mojej grupie facebookowej są osoby nowe i szukają informacji, też na przykład na temat jakichś torb, plecaków bądź skrzynek narzędziowych do chemii. Tutaj w tym przypadku była prana kanapa oraz te cztery krzesła. Ja tutaj użyłem trzech środków i drodzy mili, czasami łapię się za głowę, jeżeli ktoś po prostu jeżeli ktoś po prostu pyta o jakieś mega duże skrzynki narzędziowe do noszenia do klienta, nawet składające się z kilku elementów, ale i tak po prostu się zastanawiam, bo to jest taki może troszeczkę mój wywód, po co? Ja rozumiem mieć takie coś w samochodzie, do przewożenia chemii, to jak najbardziej. Chociaż ja akurat też nie mam takich skrzynek, no mam ten mój plecak i mam taką torbę, którą na ramię zawsze kiedyś nosiłem i to mi w zupełności wystarcza. Wystarcza mi torba McAllistera z Castoramy oraz mój plecak. I naprawdę nie trzeba nosić jakichś nie wiadomo jakich skrzynek, nie trzeba nosić, no, to jest w ogóle dla mnie jakiś absurd, żeby po prostu wchodzić z jakimiś takimi skrzynkami narzędziowymi do klienta. Ja mogę powiedzieć, że swego czasu pracowałem jako pomocnik serwisanta, jako pomocnik serwisanta oraz monter chłodnictwa i klimatyzacji. Akurat bardzo dobry to jest temat, jeżeli chodzi o taką branżę rozwojową, chłodnictwo. Pracowałem przez 7-8 miesięcy i to był taki temat akurat, w który chciałem wejść, ale pewne rzeczy pokrzyżowały mi tutaj plany. Zresztą próg wejścia tam są, trzeba po prostu zrobić odpowiednie szkolenie, certyfikaty nabyć i to przez jednostki państwowe i troszeczkę mi to pokrzyżowało plany. Druga sprawa jest taka, że żeby robić montaż klimatyzacji, no to muszą być dwie osoby, a dzisiaj, jak wiemy, trudno o taką drugą osobę rzetelną, która faktycznie przyjdzie do pracy i będziemy mogli polegać na tej osobie. Ale do czego tutaj zmierzam? Ja pamiętam, jak żeśmy chodzili na montaż, to faktycznie mieliśmy skrzynie narzędziowe, ale to do montażu takich klimatyzacji, gdzie za montaż klimatyzacji żądało się przez ścianę instalacja o długości 3 metrów od 1200 do 1500 zł i wtedy faktycznie narzędzia były potrzebne. Ale do wyprania kanapy, no to naprawdę nie są potrzebne skrzynki narzędziowe. Raczej moje zdanie jest takie, że troszeczkę trzeba stanąć na ziemi i ochłonąć, bo wiem, że tutaj są młodzi i gniewni i nie wiadomo, czego by tutaj chcieli użyć, ale do prania tych krzeseł oraz prania kanapy, ten odcinek pojawił się w niedzielę, zostały użyte 3 środki. I tutaj widzimy, jak się tutaj to doprało. Doprało się, no, żyleta. No żyleta, także tutaj naprawdę nie trzeba nosić, nie wiem, nie wiadomo czego, żeby dobrze doprać tutaj kanapę. I marnowanie sobie czasu, energii, tutaj zdrowia na takie rzeczy, to dla mnie to jest po prostu absurd. Moim zdaniem plecak taki jak ja mam, to jest spokojnie wystarczający i na każde zlecenie, na które ja idę, zawsze się zabiorę, zabieram go na plecy, nie muszę go tachać, nie wiadomo jak. Zresztą ja sobie nie wyobrażam wchodzenia na czwarte piętro z jakimiś takimi rzeczami. Też nie wyobrażam sobie chodzenia na drugie, trzecie, czwarte piętro z dużymi ekstraktorami. No tutaj akurat może się wyłamie, bo niektórzy tutaj się bardzo mocno podekscytowują i jarają się, że tak powiem, nawet mocnymi sprzętami, ale trzeba sobie po prostu wziąć to, że Polska to jest rynek kanap i dywanów. Ja dywany mam Sporadycznie i bardzo rzadko. U mnie głównie piorą się kanapy, narożniki, krzesła, fotele, jakieś pufy. Akurat taki jest u mnie rynek. Dywany bardzo rzadko. I jeżeli miałbym iść na trzecie, czwarte piętro, a u mnie się to bardzo często zdarza, z jakimś niebotycznym sprzętem, no to ja po prostu dziękuję. No nie jest to taki rynek. Co innego rynek amerykański, co innego rynek angielski. Tam w ubikacji nawet mają wykładziny. Jest to całkiem inny rynek, on się charakteryzuje w ogóle całkiem innymi cechami i każdy kraj ma po prostu swój rynek. Dzisiaj moje zdanie jest takie, że trzeba mieć sprzęt poręczny, w miarę mocny, żeby po prostu robić robotę dobrą. Takie jest oczywiście moje zdanie. Różni ludzie do tego różnie podchodzą. Niektórzy po prostu chcą pokazać gabaryty może i klientom, ale prędzej czy później wyjdzie im to w kręgosłupie. <laughs> No tutaj nie ma nic za darmo. A jestem święcie przekonany i tutaj mogę położyć głowę nawet, że oni nic więcej nie skasują za wypranie tej kanapy niż ja. I efekt finalny będzie taki sam. No ta kanapa, jak ja bym tutaj wyprał mocniejszym i tym moim, efekt finalny będzie taki sam. Pewnie tutaj jakiś lincz mogę zebrać, co po niektórych i mogą się nie zgodzić, ale ja mam takie zdanie i oczywiście każdy ma swoje zdanie, każdy po prostu pracuje według swojego systemu. Jedni są może nauczeni do dużych ekstraktorów, jak najbardziej. Ja tam nikomu nie zabieram, nic nie daję, nie parzy, nie ziębi mnie to. Widać, że tak powiem, po moich filmach, jakie ja mam efekty i no i mi to wystarcza w zupełności. Ja mam tam swoją wiedzę i akurat wiem dokładnie, co się z czym je. Co innego, jeśli mówimy o praniu wykładzin, bo jeżeli ktoś robi wykładziny, no to tutaj to już zmienia całkiem postać rzeczy. No bo takim sprzętem jak ja mam, no to tutaj w ogóle nie ma mowy o wypraniu dużych metrów wykładzin, bo to będzie mozolna praca, uporczywa i bardzo męcząca. A na końcu będzie kręgosłup do wymiany. Także tutaj akurat trzeba podchodzić zdroworozsądkowo, bo niektórzy mam zapytania takie, że a do prania kanap, dywanów i wykładzin. No nie, no tutaj albo trzeba się nastawić na kanapy, albo po prostu na wykładziny. Jeżeli ktoś ma i chce robić wykładziny, no to mówimy tutaj faktycznie o dużym ekstraktorze i on tutaj ma faktycznie rację bytu. Troszeczkę się tutaj rozgadałem, tak tutaj po prostu widzicie tą moją pracę, jak tutaj sobie działam. Ja pozdrawiam serdecznie, Shilo.
A filmik z prania tej kanapy będzie w najbliższą niedzielę.